Każde małe miasto lub społeczność ma przynajmniej jedną miejską legendę, historię, która często przyjmuje tragedię z życia i hiperbolizuje ją na przekład wyobrażeń. Miejskie legendy często objawiają się w formie plotek, opowieści przy ognisku i anegdotkach wywodzących się od rodziców, którzy chcą uchronić swoje dzieci przed niebezpieczeństwem. W dolinie Tennessee, rozległym obszarze południowych Appalachów, jedna legenda jest przekazywana między ludźmi przez prawie sześćdziesiąt lat. Bez względu na to, jak ta historia jest zmieniana, tragizowana i koloryzowana w każdej swojej nawet najbardziej szokującej wersji, jeden wątek pozostaje niezmienny. Pytanie, co stało się z nastoletnimi kochankami z jeziora Lula. Na początku lat sześćdziesiątych jezioro Lula było malowniczym rezerwatem przyrody w stanie Georgia. Jezioro, które szczyciło się dziewiczym wodospadem i niezakłóconą dziką przyrodą, było popularnym miejscem dla wędkarzy, turystów i miłośników przyrody. Jezioro cieszyło się również reputacją lokacji kochanków wśród miejscowej młodzieży, która w nocy zakradała się na teren parku, by spędzić razem intymne chwile. Wieczorem czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, który był niedzielą wielkanocną, dziewiętnastoletni Orwell Steele i szesnastoletnia Carlene New opuścili swoje domy w Roswell w stanie Georgia, by spędzić romantyczny czas nad jeziorem. Był to ostatni raz, kiedy ich rodziny widziały ich żywych. Gdy nie powrócili do swoich domów po północy, ich rodzice zgłosili zaginięcie. Początkowo policja podejrzewała, że młodzi ludzie przeżywający swą pierwszą gwałtowną miłość zdecydowali się na ucieczkę. Jednak ich rodziny upierały się, że Orwell i Carlene planowali wziąć ślub i nikt w żadnej z rodzin nie sprzeciwił się ich związkowi. Oboje byli szczęśliwi, nie mieli problemów. W lokalnej społeczności mieli samych przyjaciół, a nie wrogów. Nie było żadnego powodu, który miałby skłonić ich do ucieczki. W ciągu dwudziestu czterech godzin od zniknięcia nastolatków miejscowa policja odkryła zielonego Forda Orwella porzuconego na szczycie nasypu łupkowego w pobliżu popularnego szlaku turystycznego. Jedna opona nie miała powietrza, a w pobliżu znajdował się kanister z paliwem. Sądząc, że dwójka młodych ludzi utknęła na terenie parku z powodu problemu z samochodem, rozpoczęto wyczerpujące poszukiwania, które okazały się bezskuteczne. Rodzice, pomimo tego, że nie odnaleziono ich dzieci, utrzymywali nadzieję, że są gdzieś na górze lub dotarli do pobliskiego miasta i proszą o pomoc. Te nadzieje niestety zostały szybko rozwiane. dwudziestego kwietnia, zaledwie pięć dni po wstępnym poszukiwaniu, odnaleziono zwłoki Carlin.
Dziewczyna miała związane nadgarstki, była rozebrana do pasa w dół i porzucona w pobliżu torów kolejowych. Później ustalono, że była wielokrotnie gwałcona i wielokrotnie uderzana w głowę nieokreślonym tępym przedmiotem, zanim została uduszona przez napastnika. Kilka mil dalej odkryto ciało Orwella. Był przywiązany do drzewa i został uduszony. Obydwoje zostali uduszeni tym samym rodzajem sznurka, który został użyty do ich skrępowania. Wkrótce lokalna policja była w stanie stwierdzić, że mieszkaniec Roswell o nazwisku James Blawens, dwudziestosiedmioletni żonaty mężczyzna z trójką dzieci, był najbardziej prawdopodobnym podejrzanym. czternastego kwietnia mężczyzna łowił ryby nad jeziorem Lula po wielkanocnej kolacji z rodziną. Przyznał, że spotkał młodą parę, ale utrzymywał, że nie ma nic wspólnego z ich morderstwem. Niektórzy, którzy znali Blawinsa osobiście, nie kupili jego historii. Był znany jako krążownik od lat młodzieńczych, co oznacza, że miał zwyczaj jeździć i szpiegować młode pary uprawiające seks dla własnej satysfakcji seksualnej. Fakt, że był ubrany w strój kamuflujący, mimo że twierdził, że tylko łowił ryby, a nie polował, jeszcze bardziej wzbudził zainteresowanie jego osobą. Podczas procesu prokuratura przedstawiła Blawinsa jako dewianta seksualnego, człowieka o niekonwencjonalnych pragnieniach seksualnych, który odwiedzał okolice jeziora, by szpiegować młode pary takie jak Orwell i Caroline. Przypuszczano, że Blawins został przez nich przyłapany i zabił ich oboje, aby uniknąć kłopotów z własną rodziną. Oskarżono go także o manipulację przy samochodzie Orwella. Pomimo tych przypuszczeń żadne twarde dowody nie wiązały go z przestępstwem. Co więcej, utrzymywał on swoją niewinność podczas zatrzymania, aresztowania i procesu, ani razu nie zmieniając swojej historii. Test wykrywacza kłamstw okazał się niejednoznaczny. W maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Blawens został uznany winnym obu morderstw, ale wyrok ten został później obalony z powodu braku dowodów, co skutkowało tym, że został on uznany za niewinnego i oczyszczono jego imię ze wszelkich zarzutów. Nigdy nikogo innego nie oskarżono o podwójne morderstwo, więc sprawa dwójki kochanków pozostaje nierozwiązana. Miejsce pobytu Jamesa Melvina Blawensa jest do dziś nieznane. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku sprywatyzowano jezioro Lula i jego okolice, co ograniczyło liczbę odwiedzających. Podczas gdy prywatyzacja była w większości podejmowana jako środek ochrony środowiska, została również przeprowadzona po części w celu ograniczenia miejscowych i turystów, którzy tłumami odwiedzali miejsce morderstwa dwójki młodych ludzi. Do dziś społeczności online na Facebooku i niezależnych forach dyskusyjnych spekulują, co właściwie wydarzyło się w tę noc wielkanocną w pobliżu jeziora Lula. Teorie obfitują, ale prawdziwe dowody lub nowo pojawiające się dowody w tej sprawie są nadal rzadkie.
Z tego powodu miejska legenda o nastoletnich kochankach zamordowanych przez jakiegoś nieznanego ludzkiego potwora żyje po dziś dzień. I to tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy krótki odcinek Wam się spodobał. Wielkie podziękowania dla Doroty z Archiwum Zbrodni, która zadbała o tą warstwę tekstową, którą mogłem Wam przeczytać. Oczywiście zachęcam Was do tego, abyście odwiedzili jej stronę archiwum zbrodni kropka p l. Tam znajdziecie sporo różnych ciekawych, równie ciekawych historii. A ja proszę Was, jeśli Wam się spodobało, jak zwykle o komentarz, lajka i subskrybowanie z dzwoneczkiem, jeśli chcecie regularnie otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach, a uwierzcie mi, że szykuję dużo, dużo ciekawych rzeczy na kanale. Do usłyszenia, bądźcie zdrowi, trzymajcie się.